Cześć, witam w kolejnym odcinku podcastu Poprawny Inwestor w serii dotyczącej budowy pierwszego portfela inwestycyjnego. Ostatnio zacząłem omawiać budowę części akcyjnej portfela, skupiając się przede wszystkim na ETF-ach na globalne rynki akcyjne, które czerpiąc z obecnego wzrostu gospodarek są prawdopodobnie najstabilniejszymi i najbardziej pewnymi w długim terminie aktywami akcyjnymi. Jednocześnie jest to strategia bardzo prosta, mało czasochłonna i tania. Gdyby zainwestować całe środki przeznaczone na część akcyjną w ETF na globalne rynki, dałoby to łącznie w portfelu ekspozycję na rynki i waluty zagraniczne na poziomie około 55%. Jest to wartość jak najbardziej dopuszczalna i może być całkiem korzystne posiadać nawet ponad połowę swoich inwestycji w aktywach zagranicznych. Z drugiej strony, jak już wspominałem, rozumiem, że wystawienie takiej ilości swoich środków na ryzyko nie tylko zmiany cen akcji, ale również zmiany cen walut, nie dla wszystkich może być komfortowe. Wprawdzie, jeżeli zostaną one zakupione po relatywnie niskim kursie głównych walut, takich jak dolar i euro, w których ETF-y przede wszystkim są wyceniane, to w razie kryzysów te waluty powinny stanowić raczej bufor bezpieczeństwa, ponieważ zazwyczaj, kiedy globalne gospodarki mają problemy, to kursy właśnie tych głównych walut umacniają się względem złotówki. A więc choć spadają wtedy ceny akcji, to spadek ten częściowo jest niwelowany przez wzrost ceny walut, w których posiadamy aktywa. Jednak zależność ta nie zachodzi zawsze, a jest to jednak jakiś rodzaj ryzyka walutowego, z którym nie każdy może czuć się komfortowo. Czy wobec tego warto zainwestować póki co pasywnie, choć część środków w nasz polski rynek w polskiej złotówce? Na początek warto zaznaczyć, że nie ma instrumentu odwzorowującego WIG, czyli indeks na cały polski rynek, gdyż jest na nim zbyt dużo małych spółek, których zakup do portfela funduszu jest po prostu nieopłacalny z punktu widzenia jego prowadzenia. Mamy za to fundusze na czołowe polskie indeksy WIG20 największych polskich spółek, mWIG40 zawierający kolejne 40 spółek i sWIG80 zawierających dalsze 80 spółek. Czasami te dwa indeksy są określane kolejno jako indeks średnich i małych spółek, ale warto pamiętać, że to wciąż są największe podmioty na polskim rynku zaraz po WIG-20. ETF-y te występują w wersji Total Return, czyli uwzględniające reinwestowanie dywidend, podobnie jak większość ETF-ów na rynki zagraniczne. Czy warto więc byłoby zainwestować w któryś z tych indeksów?
O ile WIG20 historycznie radzi sobie słabo, bo jest obciążony spółkami Skarbu Państwa wykorzystywanymi często dla celów politycznych, o tyle na przykład sWIG80 w horyzoncie pięcioletnim pobił indeks technologiczny Nasdaq i radził sobie o wiele lepiej niż S&P 500, wypracowując łącznie w tym pięcioletnim okresie 140% zysku. Gorzej, ale wciąż dobrze, poradził sobie mWIG40, osiągając w analogicznym okresie 70% zysku. W dłuższym okresie 10 lat oba te indeksy radziły sobie podobnie, a w okresie 20-letnim to mSIG wygrał, osiągając 300% względem około 230 sWIG-u. W takich długich okresach były to wyniki jednocześnie gorsze od amerykańskiego S&P 500, ale pamiętajmy, że polski rynek dopiero się wtedy rozwijał. W ciągu ostatnich kilku lat indeksy te wykazywały naprawdę dużą siłę. Dlatego dla osób, które preferują większą alokację na polską walutę, mogą być naprawdę niezłą propozycją na ulokowanie części kapitału. Oczywiście dane historyczne niekoniecznie się powtórzą, ale cała polska gospodarka wciąż rozwija się w dużym tempie, wykazując stosunkowo wysokie PKB, a to właśnie te spółki, poza państwowymi molochami z WIG20, są w dużej mierze motorem tego wzrostu. W mojej opinii, jeżeli chcemy mieć pasywną ekspozycję na polski rynek, to warto rozważyć dołożenie tych dwóch mniejszych indeksów do portfela. Dla transparentności należy powiedzieć, że mają one stosunkowo wysokie opłaty za zarządzanie w wysokości 0,8% dla mWIG-u i 0,9% dla sWIG-u. Ale są to wciąż niższe koszty niż w większości funduszy aktywnie zarządzanych, skupiających się na akcjach, zwłaszcza tych mniejszych spółek, które to fundusze otwarte mogą być oczywiście alternatywą dla osób nieposiadających rachunku maklerskiego. Jeżeli ktoś chce prowadzić swój portfel pasywnie, czyli nie wybierając indywidualnie akcji i nie monitorując sytuacji rynkowej, aby kupić i sprzedać je w odpowiednim momencie, to te dwa fundusze zapewniają fajną ekspozycję na tą dynamiczną część polskiego rynku i mogłyby zastąpić część ETF-a na globalne rynki w naszym portfelu. Ale radziłbym, by nie była to więcej niż połowa, a najlepiej około 1/4, głównie ze względu właśnie na te wyższe koszty obsługi polskich ETF-ów. Poza tym zazwyczaj lepiej mieć większą dywersyfikację i ekspozycję szerszą niż skoncentrowaną na Polsce.
Z dodatkiem wspomnianych ETF-ów mielibyśmy portfel pasywny, korzystający ze wzrostu globalnej i polskiej gospodarki i dla wielu osób taki portfel byłby pewnie wystarczający. Jednak nie wszyscy mogliby być usatysfakcjonowani taką relatywnie defensywną częścią akcyjną, dającą według danych historycznych średnio do 10% rocznie, z zaznaczeniem, że to długoterminowa średnia. Często ludzie, szczególnie ci rozpoczynający inwestowanie, mają dużo większe oczekiwania, które napędzane są przez głośne medialne informacje o wynikach przede wszystkim amerykańskich gigantów. Inna sprawa, że dużo częściej słyszy się o wielkich wzrostach niż o nagłych spadkach. Dane pokazują, że pasywna strategia oparta na globalnych rynkach w dłuższym terminie jest jedną z najstabilniejszych i najbezpieczniejszych strategii i jest odpowiednia dla większości inwestorów. Ale nie zawsze da się ją pogodzić z wysokimi oczekiwaniami i tak zwanym FOMO, czyli Fear of Missing Out. Obawą, że ominie nas coś ważnego. Na rynkach zazwyczaj chodzi o duże zyski na innych aktywach, w które akurat nie zainwestowaliśmy. Strategia musi być dopasowana do inwestora. Przede wszystkim nie może być zbyt ryzykowna, dlatego budowany przeze mnie przykładowy portfel jest raczej defensywny. Z drugiej strony, jeżeli będzie ona zbyt defensywna, to również możemy się z nią źle czuć i naruszyć ją, na przykład inwestując w ryzykowne akcje na samym szczycie, bo nie będziemy mogli już wytrzymać, kiedy omijają nas kolejne miesiące zysku na najbardziej popularnych aktywach. Dlatego dla osób mających nieco większy apetyt na ryzyko, tak jak ja, opiszę teraz propozycję zwiększenia potencjału zysku, choć będzie się z nią wiązało pewne dodatkowe ryzyko. Można oczywiście samodzielnie wybierać konkretne akcje i będę tę możliwość omawiał w dalszych odcinkach, ale wymaga to zazwyczaj już konkretnej wiedzy, a przede wszystkim czasu na dokonanie analizy, a następnie monitorowanie wyników i sytuacji rynkowej spółek. Ryzyko jest znacznie większe. Możemy nie tylko łatwo wybrać słaby podmiot, ale nawet jeżeli wybierzemy te lepsze, to możemy to zrobić w złym momencie, kiedy ich akcje są już bardzo drogie. Dlatego dla osób, które nie chcą samodzielnie podejmować takiego ryzyka, proponuję jeszcze krok wstecz i strategię, którą mógłbym określić jako sektorową. Jak łatwo się domyślić, nie chodzi o wybór konkretnych akcji, ale najbardziej perspektywicznych branż i obszarów działalności. Kiedy dziś myślimy o ponadprzeciętnych zyskach, które mogłyby nas ominąć przy stosowaniu pasywnej strategii, to najłatwiej do głowy przychodzą zapewne najgłośniejsze przykłady, takie jak Nvidia, Microsoft, Google, Meta, czyli spółki przede wszystkim technologiczne. W ostatnim odcinku zwróciłem uwagę, że Nvidia, ale również i pozostałe te spółki są już często bardzo wysoko wyceniane. Czy jesteśmy gotowi teraz postawić swoje pieniądze na jedną albo kilka z nich? A może lepiej postawić na ich tańszych konkurentów, jak na przykład AMD czy Qualcomm, również produkujących półprzewodniki. Decyzja nigdy nie jest łatwa i często wymaga godzin analizy. Jeżeli jednak cofniemy się o ten wspomniany krok wstecz i spojrzymy na rynek z szerszej perspektywy, możemy zauważyć, że wiele z tych podmiotów wydających się mieć największy potencjał skupia się w określonych sektorach, jak właśnie nowe technologie, branża finansowa, biotechnologia itd. Jeżeli wierzymy, że akurat takie podmioty będą radziły sobie lepiej niż szeroki rynek, dlaczego zamiast stawiać na jednego konia, nie lepiej postawić na całą stawkę? Inwestycja w globalny indeks, czy na przykład S&P 500, o której mówiłem w poprzednim odcinku, chociaż stabilna, ma tę słabość, że oprócz podmiotów najlepszych, na jej wynik wpływają też inne, słabsze spółki. Możemy nieco zmienić tę sytuację, przeważając za pomocą konkretnych ETF-ów czy funduszy aktywnych najlepsze według nas branże. Inwestowanie w cały sektor ma tę zaletę, że jeżeli mamy rację co do jego perspektyw, to na pewno na nich skorzystamy i nie grozi nam, że wybierzemy słaby podmiot, na przykład obecnego lidera, którego w perspektywie kilku lat pobije konkurencja. Nie musimy również intensywnie śledzić sytuacji konkretnych spółek, na których ceny mogą mieć wpływ dodatkowe czynniki, na przykład regulacje prawne czy jakieś incydentalne afery. Oczywiście ta strategia też ma słabe strony. ETF sektorowy nie da zarobić aż tyle, co najlepsze spółki w jego portfelu, bo obciąży go też wynik tych słabszych. ETF-y czy nawet fundusze aktywne zazwyczaj skomponowane są w taki sposób, że największy udział w nich mają największe spółki w ramach danego sektora. Jest to więc opcja umożliwiająca w pewien sposób uśrednienie wyniku, co moim zdaniem jest całkiem niezłym kompromisem. Taką strategię sektorową można stosować przede wszystkim na globalnych rynkach, ponieważ nie ma ETF-ów sektorowych na polskim rynku, a i fundusze aktywnie zarządzane są ograniczone. Nie jest to jednak problem, bo jeżeli chcemy inwestować w dany sektor, to raczej globalnie w najlepsze spółki na świecie, a nie te lokalne.
Selekcja kilku konkretnych sektorów może więc podnieść potencjał portfela, choć należy mieć na uwadze również nieco większe ryzyko. Przestrzegam szczególnie przed zbyt dużym przeważaniem konkretnych sektorów względem części ogólnorynkowej. Pamiętajmy, że możemy łatwo się pomylić i sektory dominujące w danej chwili mogą szybko stracić swoje wyceny, tak jak było to w ostatnich latach na przykład z biotechnologią, gamingiem czy w Polsce z odnawialnymi źródłami energii. Mogą rozwinąć się też nowe, dynamiczne branże, jak to było ostatnio z AI. Dlatego mimo wszystko warto mieć ekspozycję przede wszystkim na cały rynek, aby nie przegapić takich nieoczekiwanych trendów. Inwestowanie sektorowe jest jednak szansą na poprawę rentowności portfela kosztem tego niewielkiego dodatkowego ryzyka. Na jakie branże warto moim zdaniem zwrócić uwagę w perspektywie naszego modelowego portfela, czyli do około 5 lat? Bez zaskoczenia będzie zapewne szeroko pojęta technologia z uwagi na jej ciągły rozwój i coraz większe zaangażowanie w nasze życie. Mam tu na myśli przede wszystkim software, czyli oprogramowanie, ale również hardware, czyli produkcję sprzętu. Jak pokazała wspomniana Nvidia, jest to również znakomity biznes, aby zapewnić moc obliczeniową do obsługi coraz bardziej skomplikowanych algorytmów. Jest to przy tym branża o stosunkowo niskim poziomie wyjścia, bo klientów może znajdować na całym świecie, a koszty produkcji przy software'ze sprowadzają się w głównej mierze do pracowników. Jeżeli chodzi o produkcję sprzętu, to jest ona oczywiście droższa, ale dzięki przewagom technologicznym i wysokiemu popytowi można również narzucać dosyć wysokie marże. Technologia to mocna branża i z uwagi na to, że właśnie w niej działają największe spółki, to nawet w globalnych indeksach ma ona już stosunkowo wysoki udział. W jej ramach może być jednak warto skupić się na nieco węższych sektorach. Takim dość oczywistym wyborem jest sztuczna inteligencja, której potencjału chyba nie muszę tłumaczyć. Wykorzystywana jest coraz powszechniej i w coraz to nowszych miejscach. A przy tym wciąż jest olbrzymia przestrzeń do rozwoju, ponieważ widzimy, że rozwiązania są niedoskonałe. Wymaga też olbrzymiej mocy obliczeniowej, na której zarobić mogą producenci chipów. Jest to taka sfera, co do której zgadza się większość ekspertów. Kolejnym sektorem, na który chciałbym zwrócić uwagę, już nieco mniej oczywistym, jest cyberbezpieczeństwo. Jest ono odpowiedzią na dominację tych dwóch poprzednich branż i na zagrożenia płynące z nowych rozwiązań technologicznych. Tak szybko jak rozwijają się nowe technologie, tak szybko pojawiają się też nowe ryzyka. A ludzie, przenosząc coraz większą część swojego życia do chmury, Stają się jednocześnie coraz bardziej świadomi konieczności odpowiedniego zabezpieczenia. Dlatego uważam, że właśnie sektor cyberbezpieczeństwa może być czarnym koniem w perspektywie najbliższych lat. Następną branżą z wysokim potencjałem jest healthcare, a szczególnie związane z nią podsektory tak zwanego longevity, czyli długowieczności oraz biotechnologia. Społeczeństwa rozwinięte żyją coraz dłużej i są coraz bogatsze, więc naturalnym jest, że inwestują, by jak najdłużej żyć w jak najlepszym zdrowiu. Jednocześnie rozpowszechniają się choroby cywilizacyjne, a COVID pokazał, że wcale nie jesteśmy tak bezpieczni od globalnych pandemii, jak wcześniej przypuszczaliśmy. Dodatkowo biotechnologia, a zwłaszcza jej część dotycząca produkcji leków, jest idealnym przykładem, dlaczego warto inwestować indeksowo. Badania nad lekami są bardzo drogie i spółki często latami operują na stratach i pozyskiwaniu finansowania, a ich wyceny mogą być bardzo niskie. Z drugiej strony, kiedy któraś z nich opracuje jakieś innowacyjne rozwiązanie na istotny medyczny problem, jak na przykład spółka Novo Nordisk, preparat pozwalający ograniczać głód, a więc tym samym walczyć z otyłością, to jej sukces i zyski mogą być gigantyczne. Jest to bardzo wymagająca branża do analizy, w której trudno wytypować zwycięzców. Dlatego inwestycja w cały sektor jest zazwyczaj dużo skuteczniejsza. Obecnie jest on również relatywnie dość nisko wyceniany, co przemawia na jego korzyść. Oczywiście jest to tylko kilka moich subiektywnych przykładów, a wybór konkretnych sektorów zawsze jest indywidualną decyzją inwestora, która powinna być poprzedzona dogłębną analizą. Specjaliści zwracają uwagę też na wiele innych sektorów czy swojego rodzaju tematów inwestycyjnych, które mogą mieć wysoki potencjał, jak na przykład na elektromobilność, energię z naciskiem na odnawialne źródła energii, na technologię blockchain, wydobycie surowców, zwłaszcza tych potrzebnych do budowy półprzewodników i akumulatorów, czy nawet na wodę jako globalny zasób, którego wkrótce może zacząć coraz bardziej brakować. Skutecznym pomysłem może być też stosowanie kryteriów ESG, czyli Environmental Social Governance, które nie odnoszą się wprost do konkretnego przedmiotu działalności, ale często można znaleźć na przykład fundusze ESG Filtered, czyli takie, które wykluczają podmioty niespełniające tych kryteriów związanych ze środowiskiem, społeczeństwem i ładem korporacyjnym. Kiedy porównywałem na potrzeby tego podcastu wyniki funduszy od tych samych dostawców na te same indeksy w wersji ESG i bez, to te stosujące kryteria osiągały zazwyczaj nieco lepsze wyniki.
Jak realizować tę strategię w praktyce i jak znaleźć ETF-y na interesujące nas sektory dostępne w polskich domach maklerskich? W tym celu już wielokrotnie polecałem listę ETF z bloga Inwestomat prowadzonego przez Mateusza Samołyka, którą łatwo znajdziecie, wpisując te dane w przeglądarce. Są one mniej więcej zebrane w określone kategorie geograficzne i sektorowe, dlatego w miarę łatwo powinno być znaleźć daną grupę. Warto wspomnieć, że ETF-y nawet na ten sam sektor mogą mieć różny skład portfela, albo na przykład dane podmioty mogą mieć w nim różną wagę. Dla głębszej analizy polecam anglojęzyczną stronę Just ETF, gdzie można wyszukać dany ETF najłatwiej po tickerze, czyli jego kodzie, ponieważ czasami istnieje kilka wersji danego ETF-a z praktycznie tą samą nazwą. Na tej stronie można znaleźć szeroki zakres danych, począwszy od opisu instrumentu, poprzez KID, czyli jego kartę informacyjną przygotowaną przez emitenta, dalej przez walutę funduszu, historyczne stopy zwrotu z różnych okresów, wskaźniki zmienności, TER, czyli Total Expense Ratio, czy w końcu spółki z największym udziałem w danym ETF-ie. W ten sposób można porównać części składowe danych ETF-ów i sprawdzić profile samych spółek, aby zorientować się, czy faktycznie koncentrują swój biznes na tej strefie działalności, której szukamy. Dla osób nieposiadających dostępu do zagranicznych ETF-ów alternatywą mogą być polskie fundusze aktywnie zarządzane. Tutaj jednak pojawiają się już coraz większe schody. Po pierwsze, inwestycja w takie stosunkowo ryzykowne fundusze akcyjne wymaga uzyskania odpowiedniego profilu w ramach przeprowadzanej ankiety MiFID, co często nie różni się zasadniczo od wymogów koniecznych do założenia konta maklerskiego. Ponadto opłata za zarządzanie przykładowego, choć w zasadzie jedynego funduszu inwestycyjnego otwartego na sztuczną inteligencję, który znalazłem, wynosi 2% za zarządzanie plus opłaty manipulacyjne. Porównując do łącznych kosztów analogicznych ETF-ów na poziomie 0,5%, jest to jednak stosunkowo dużo. Sygnalizuję jednak tę możliwość jako alternatywę dla ETF-ów. Inwestowanie sektorowe to kompromis pomiędzy dążeniem do maksymalizacji zysku poprzez wybór najbardziej perspektywicznych podmiotów, a samodzielnym wybieraniem spółek, które zwłaszcza przy podmiotach zagranicznych jest dużym wyzwaniem. Podobnie możemy inwestować w konkretne obszary geograficzne, choć takie kryterium rzadko zapewnia przewagę na rynku.
W ramach tego modelowego portfela przyjmę właśnie taką strategię, aby na rynkach zagranicznych inwestować przede wszystkim sektorowo, ponieważ są dużo szersze i oferują taką możliwość przy relatywnie niskich kosztach. Natomiast konkretne akcje będę wybierał na polskim rynku, gdzie mogę szukać swojej przewagi ze względu na znajomość języka i lokalnych uwarunkowań. O tym będę mówił w kolejnym odcinku, ale w tym chciałbym wspomnieć jeszcze o dwóch rodzajach instrumentów. Pierwszym są różnego rodzaju ETF-y służące do realizacji aktywnych strategii. W szczególności ETF-y typu short, czyli zarabiające na spadkach danego indeksu, ETF-y lewarowane, czyli oparte o jakąś dźwignię, czy ETF-y realizujące konkretne strategie, np. strategię momentum czy minimum volatility, czyli minimalnej zmienności. Wymagają one oczywiście znajomości zasad stosowania tych strategii, których omówienie wymagałoby odrębnych odcinków. Warto jednak zaznaczyć, że instrumenty te mają inny charakter niż globalne czy nawet sektorowe ETF-y indeksowe. Używa się ich w konkretnych sytuacjach, np. kiedy spodziewamy się spadków, ale wymagają dużo pilniejszego monitorowania, gdyż jak widać po wykresach, spadki są zazwyczaj dość szybkie, ale krótkie. Podobnie ETF-y lewarowane nie oznaczają po prostu, że długoterminowa zmiana ceny zostanie pomnożona przez wskaźnik dźwigni. Dochodzą do tego koszty obsługi takich pozycji w ramach ETF-a, wyższe zazwyczaj koszty zarządzania i inne zmienne. ETF-y takie opierają się też zazwyczaj na indeksach cenowych, a nie dochodowych, czyli tych uwzględniających dywidendy. Dlatego na przykład, o ile roczny wynik ETF-a WIG20 Total Return wynosi 37%, o tyle roczny wynik ETF-a WIG20 LEW opartego na indeksie cenowym WIG20 z dwukrotną dźwignią wynosi już tylko 61% zamiast 74%, jak wynikałoby z dwukrotnej dźwigni. Instrumenty te nie są więc prostym sposobem na dwukrotne pomnożenie wyniku, czy raczej zmienności, bo pamiętajmy, że działa to w obie strony. Służą one do stosowania zazwyczaj krótko, w konkretnych momentach, a nie do ich pasywnego trzymania. Wspominam o nich, bo w niektórych przypadkach, np. spodziewanych spadków czy znacznych wzrostów, mogą być wykorzystywane do poprawy wyniku, ale jest to element strategii aktywnej i wiąże się z nim już wyższe ryzyko. Nie należy więc ich mylić z typowymi ETF-ami pasywnymi. Ostatnim instrumentem, o którym chciałem wspomnieć w dzisiejszym odcinku, są REIT-y, czyli fundusze lub spółki inwestujące w nieruchomości i osiągające zyski przede wszystkim z najmu.
Oparte są one w innych krajach o dedykowane konstrukcje prawne, w ramach których są obciążone dużo niższymi podatkami, ale są zobowiązane do wypłaty większości osiąganych dochodów w formie dywidend. Z tego względu są one zazwyczaj klasyfikowane jako akcje albo fundusze typu distributing, czyli właśnie wypłacające dywidendę, co wiąże się z obowiązkiem samodzielnego wyliczenia i zadeklarowania odpowiedniej kwoty podatku. Jednostki udziałowe w REIT-ach mogą być na rachunkach maklerskich rozpoznawane jako ETF-y albo, tak jak wspominałem, jako akcje. REIT-y są alternatywą dla osób chcących mieć dochody ze stosunkowo stabilnych nieruchomości, a których nie stać na zakup własnego mieszkania inwestycyjnego czy lokalu na wynajem. Dzielą się one na REIT-y wynajmujące właśnie lokale mieszkalne, ale też użytkowe, centra handlowe itd. Przykładową listę REIT-ów dostępnych w XTB, który ma w tym zakresie chyba najszerszą ofertę z polskich domów maklerskich, można znaleźć na przykład na stronie poradnikinwestora.pl, wpisując to hasło w wyszukiwarce. Celem REIT-ów jest zapewnienie stabilnych przepływów pieniężnych w formie dywidend, zazwyczaj na poziomie kilku procent. Należy jednak pamiętać, że taki instrument nie jest w pełni substytutem nieruchomości. Jest wyceniany na rynku na bieżąco, a cena ta wcale nie musi ciągle wzrastać. Odnoszą się one też zazwyczaj do rynków dużo większych niż Polska, gdzie sytuacja na rynku nieruchomości może być całkowicie inna. REIT-y mogą służyć do stabilizacji portfela, na przykład jako substytut obligacji w czasach niskich stóp procentowych, kiedy ich rentowności są niskie, ale po większości rodzajów REIT-ów nie należy raczej oczekiwać znacznego wzrostu cen. To by było na tyle, jeżeli chodzi o kategorie instrumentów, o których dzisiaj chciałem wspomnieć. Jak więc po dzisiejszym odcinku wyglądałaby alokacja w portfelu? Jak wspominałem, REIT-y potraktowałbym raczej jako substytut dla obligacji, dlatego w obecnej sytuacji raczej nie znajdą one miejsca w tym portfelu. Jeżeli chodzi o ETF-y sektorowe, to moim zdaniem jak najbardziej warto je wykorzystać, chociaż nie powinny mieć przewagi nad ETF-em na globalny rynek. Dlatego z 40% części akcyjnej w zasadzie w każdym przypadku połowę ulokowałbym w indeks globalny. Pozostałe 20% podzieliłbym na ETF-y sektorowe i ewentualnie ETF-y na polski rynek, na mWIG 40 i sWIG 80. Wspominałem już o preferowanych przeze mnie sektorach, a konkretne ETF-y dobierałbym przede wszystkim pod względem łącznych opłat.
Decyzja ta jednak zawsze pozostaje w rękach konkretnego inwestora. Jeżeli ktoś zamiast pasywnych ETF-ów na polski rynek, tak jak ja, wolałby trochę aktywnej selekcji, to miejsce tych ETF-ów zastąpią po prostu konkretnie wybrane akcje. O tym jednak, czy warto i w jaki sposób stosować taką strategię, opowiem już w kolejnym odcinku. A dzisiaj, jak zwykle, bardzo dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.